Muszę przesadzić tego aloesa, bo już wypuścił takie małe, słuchaj. Jest ich cztery, zobacz. Tu, zobacz, jaki ten malutki, zobacz.
O, jaki malutki.
Widzisz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Boję się, że go...
Czy ty z tych aloesów będziesz sobie robił później jakieś okłady, czy coś?
Nie myślałem o tym, ale słyszałem, że jest to bardzo zdrowotne, więc kto wie.
Ja pamiętam, że aloesem kiedyś trądzik leczyłam i było to skuteczne.
Ale kupczym.
Co?
Kupczym aloesem.
Nie. Takim liść tak był urwany, rozdziabdziany. Takie gile.
Mhm.
I tymi gilami smarowałam sobie yy, niedoskonałości. I zasłania mi doniczką. Jestem taką...
O. Gdzie można użyć, bo on był już taki...
O! I z tego, z tego... I to będziesz sobie mógł nasmarować całą twarz i będziesz później jak młody Bóg po prostu.
Tak?
Tak.
Boże, jak on rośnie w takiej suchej ziemi, matko.
A ty zawsze się interesowałeś kwiatami? Kiedyś? Zawsze lubiłeś hodować?
Yy...
Chod- nie, sadzić.
Nie, nie, mi to przyszło jakoś tak na studiach, ale to już na magisterce, wiesz? Nie tak od razu, bo teraz jak sobie przypomnę, jak mama mi przywoziła na pierwsze mieszkanie kwiaty, to po prostu one tam egzystowały. To nie było jakby, wiesz...
Ta, ta ziemia to tak ten...
No.
Tak jakby był przelany, nie?
Tak, ale ona jest sucha, ona jest całkowicie sucha na wiór, wiesz, tylko ona jest chłodna.
Kurczę.
O, może, zobacz, może troszeczkę jest wilgotna, ale ona jest sucha.
Ale taki zapach ma, nie? Ale to może jest zapach ziemisty, po prostu się nie znam.
No. Ale wiesz co, aloes nie potrzebuje teoretycznie, on ma taki, taki miąższ, że wiesz...
On długo może wytrzymać.
Im mniej ja przy nim ingerowałem, tym on lepiej rósł, no ale wypuścił te małe, to można sobie rozdzielić. Skoro on tak dobrze rośnie, to i te małe będą rosły, nie? Co przesadzę na oddzielne kwiaty. Może nawet tobie jednego podaruję?
Zresztą...
W czym jak się będziesz sprawować?
Dobrze. Ja nie wiem, czy ja umiem. U mnie tylko jeden kwiat rośnie dobrze. Znaczy nie, jeszcze jeden mi.
Dlatego ci tego zaproponowałem, bo przy nim nic nie trzeba robić, więc może nawet tego nie spierdzielisz.
A... Weź na nasze tradycje popatrz, na twoją i moją. Na twoją bardzo drogą.
A od kogo ją dostałaś?
Od ciebie ją dostałam, ale nie kosztowała.
No bo ty lałaś wodą normalną, ja brałem z filtra, bo mnie coś zaćmiło.
Myślałem, że będzie lepiej, że będzie mi bardziej smakowała.
No tak, że oczyszczona, a to ona się pozbawiła totalnie wszystkich składników odżywczych, kurde.
Że do mnie zdrowsze. No, rośliny nie potrzebują tak jak człowiek.
A, dałem dupy jak Zorro.
Mieć czyst, czystej wody filtrowanej.
No. Także zobaczymy. Boję się, że go puszczę i on pęknie. On jest taki ciężki pod własnym ciężarem. Wiesz, on zobacz, był taki, poszedł tak do góry i tu się opierał na, na osłonkę.
No to prawda.
Muszę, muszę wymyślić, jak to zrobić. Może go głębiej posadzę.
A może jakiś patyk?
Był niby patyk, ale się złamał pod jego ciężarem.
Ale rzeczywiście wyjątkowo jest mięsisty.
Ale ja go zostawię w tej samej donicy, w tej samej osłonce i on się oprze znowu.
Może czekolady naszej najnowszej.
Zobaczymy. Tej dubajskiej.
Tak.
Weź, żadnej, w ogóle nie jestem zachwycony. To jest żadna...
Taki batonik mały kosztował czternaście złotych.
No ale uważasz, że to jest jakieś coś?
Wyobraź sobie.
To jest jakaś rewelacja? Bo ja nie. To jest jak Kinder Bueno. Tylko z pistacjami. To się niczym nie różni, naprawdę.
Nie widzę różnicy. Ale ja nie wiem, dlaczego te pistacje jeszcze w tym muszą być takie pioruńsko słodkie. Pistacje są najlepsze słone.
No.
Ja uwielbiam solone pistacje, nie takie.
No właśnie. Także...
A bo tu jakby trochę soli było w tym, na tym słodkim.
Tu jest tylko fajne to, że jest jakiś taki...
Chrupek.
Taki chrupek, no. Nie wiem, to, bo to nie jest wafelek, tylko takie nie wiadomo co.
Takie coś crunchy'owe.
Ale nawet jak to gryziesz, jak to, jak to pachnie.
No.
Boże.
Mam taki znaczek na wierzchu, jakiś dubajski, jakiś symbol. Hmm?
To jest symbol kakaowca.
Matko. Chrupie pod zęb bardzo, bardzo przyjemnie. A te placuszki, które zrobiłaś, też były niezłe. Ale dziś tak się schrzaniły trochę rano.
No bo widzisz, ten farsz powstał, a należało ją smażyć i na zimno zjeść, Beata. Hmm?
No stoją jeszcze, są na zimno. Jeszcze mamy szansę.
No niby tak, ale wiesz.
Ale one się zrobiły takie słodkie.
Czekaj, bo się boję, że to urżnę i to już nie, nie odnowię się.
Bo to takie dwa w jednym, ten, jakby nadzienie do pierogów ruskich zmieszane, no, zmieszane z mąką.
O, korzonki są.
I później takie placuszki z tego.
Więc to się uda.
Matka, jaki piękny.
Uda się.
To będzie dla mnie ten, jak będę ten za jakiś czas.
No, może.
Jak go trochę wyhodujesz.
Hmm, myślałem, że ci od razu dam.
Ja ci oglądałam rano twoją strelicję.
Jesteś oszołomiona, co?
Jestem, ona ma pewne elementy, które wydaje mi się, że jeszcze, mm, jeszcze mają szansę.
Są w stanie je urato- uratować?
Tak, ale już ma takie pewne elementy, które wydają mi się takie martwe.
Uważasz? Tak, tak.
Takie te liście, takie...
Ty, ale tych nie dam rady, tych nie mogę ruszyć, bo one są tak zrośnięte.
No.
Nie ma korzonków od nich, cholera.
Ja to muszą, tam musi tak, o matko, że mnie, ty mi nie udziób, ty.
Muszę zostawić. Mhm. Muszę zostawić. Mało tego, zostawię w tej samej ziemi, bo skoro tak rósł, to znaczy, że ta ziemia jest dobra.
No sąsiad dzisiaj już kurczę drzewa jakieś świeci, a po co te drzewa tak tnie? Co, po, o co to chodzi?
No nie wiem, chcę chyba, żeby dobrze rosły.
A to, to jest jakiś ten, jakiś, o, to drzewo było owocowe? Co to było?
Nie wiem, jakaś wiśnia czy coś, nie mam pojęcia.
Tak, ty mówisz, że można sobie nawet jak ma się drzewo, jakąś sosnę, to że można sobie samemu ściąć i że nikt...
No tak, do dwudziestu dwóch centymetrów średnicy, jak jest większa, musi wziąć pozwolenie.
No. To podobno drony.
Nawet jak jest na twojej działce, ale do dwudziestu dwóch to sobie możesz wycinać co chcesz, więc zazwyczaj ludzie...
Ale dwadzieścia dwa centymetry to nie jest takie za, za duże, nie?
Duże.
Tak?
No ta donica jest dwadzieścia dwa na przykład.
Aha.
To to już jest kawał drzewa. I ludzie czekają, jak ma dwadzieścia i ucinają, póki jeszcze można.
To ciekawe jestem, jak oni z dronów.
No później jest problem.
No to po co w... No ale po co w ogóle wsadzają?
No nie wiem, no. Ja bym nie uciął, ale z drugiej strony, wiesz, później gałęzie spadają, coś tam, wiesz, no są też problemy, no niestety na działce to jest, wiesz.
Może to jakiś... No to w ogóle nikt ich nie sadzi, skoro są problemy.
Boże, no ale kto ci powiedział, że on to sadził? A może to przed nim, zanim kupił, ktoś posadził, albo był mały, ktoś posadził. Tak jak ja kupiłem, to już były tam jakieś wsadzone rzeczy, no to wiesz.
A to ciekawa jestem, jak z drona ten średnicę zmierzą.
Nie zmierzą. Oni mają spis tych drzew.
Tych powyżej dwudziestu centymetrów. A tych nowych, jak nowe y, rosną.
Nie wiem, jak to się odbywa, Beata, naprawdę. Czy tu geodeta też zgłasza? Nie wiem.
Nie wiem, to chyba jakieś coś, ktoś od ochrony środowiska.
No możliwe.
Chyba tam w ministerstwie.
Są w stanie pewnie zmierzyć jakoś to.
Ty wstawiłeś pranie?
Mhm.
A to już...
Pościel naszą śmierdzącą wstawiłem.
Śmierdząco. A ten...
No, jest, mówię prawdę.
No, a to nie czekasz na jakąś drugą taryfę?
No, od trzynastej właśnie jest druga taryfa.
A, to już jest trzynasta?
Mhm.
No tak.
Mm. Śmierdzi ziemia, wiesz?
Nawet nie zauważyłam. A w ogóle nie wiem, co to takiego znaczy, bo ja nie miałam nigdy drugiej taryfy nigdzie.
No, że jest tańszy prąd w pewnym okresie.
Ale dla kogo?
Dla mnie.
A dlaczego dla mnie nie jest?
No bo widocznie nie masz taryf.
W bloku nie ma taryf?
Są.
To może ja nic o tym nie wiedziałam po prostu.
Ale ty masz wynajmowane mieszkanie.
No ale ja płacę za prąd.
Znaczy to nie ma znaczenia, bo jeżeli by ci powiedzieli właściciele, że masz taryfę, no to byś wtedy najwięcej rzeczy używała.
Nie ma, bo ja jestem z...
Widocznie nie masz B dwanaście, B. To jest chyba G dwanaście.
Ale my, mam, my mamy podpisaną umowę z elektrownią bezpośrednio.
Że?
No, no to właściciele by mi musieli o tym mówić, to chyba w elektrowni by się...
A, no, no ale no widocznie nie masz G dwanaście.
Bo to nie jest tak, że, że, że wła- ja właścicielom płacę za prąd, tylko płacę już bezpośrednio, bezpośrednio sama za, za media.
Tak ci się nazywa ta taryfa. Aha, bezpośrednio. No dobrze, no ale no widocznie nie masz takiej taryfy. Ja sobie wziąłem, bo...
Tam jest za gaz i za prąd trzeba było samemu podpisać umowę.
Mhm, dziwnie.
Nie, no dla mnie to dobrze, bo wiem, ile zużywam, a tak to by mogli, mogliby, no przepięknie.
No zobacz.
Ktoś mógłby mnie oszukać, by mógł powiedzieć, że ja więcej zużyłam niż zużyłam.
No, mogli cię oszukać.
Chociaż kurczę są uczciwi, bo na przykład y, zwrot za wodę zrobili, nie?
Mhm.
Że był ze spółdzielni zwrot za wodę i zrobili nam, pomniejszyli nam czynsz w danym miesiącu. Także tak już uczciwie podeszli do sprawy. No a to jest, my, my praktycznie umowy nie mamy podpisanej bezpośrednio z właścicielem, yy, tylko mamy podpisaną, znaczy no z agencją wiadomo, że my przez agencję, ale, ale ta agencja jest w ogóle pełnomocnikiem, właściciel agencji jest pełnomocnikiem właściciela tego mieszkania, akurat tego.
Mhm.
Także wszelkie ustalenia, wszelkie ustalenia są z, z nim, także to jest taki przypadek, że tu, bo przeważnie ta agencja no na początku, tak?
No w każdym razie, no, musiałabyś mieć taryfę. Mhm.
No i jak później rezygnujesz, no to klucze odbiera, tam sprawdza stan, że tak powiem, mieszkania.
Ślicznie.
Natomiast się nie wtrąca w tak zwanym międzyczasie. A u nas się wtrąca przez to właśnie, że właściciel jest pełnomocnikiem tego właściciela.
Mhm.
Tak to się, tak to się właśnie dzieje.
Właściciel jest pełnomocnikiem właściciela.
Co ja powiedziałem? Właściciel agencji, właściciel agencji nieruchomości jest pełnomocnikiem właściciela mieszkania.
No, tak powiedziałeś. Aha. Okej.
To jest w ten sposób tu urządzone. Chyba, nie wiem, być może, że właściciel mieszkania by sobie z tym nie, nie poradził, nie ogarnąłby tego wszystkiego.
O Jezu. Muszę usiąść.
Tych skomplikowaności.
No także mówię, no musisz mieć tą taryfę. Widocznie nie masz tej taryfy, albo o niej nie wiesz, ale raczej byś wiedziała.
Albo o niej nie wiem. No ale skąd?
No bo to, no bo jakby, no słuchaj, no bo to się mija z celem. Jeżeli masz taryfę, to tylko w tych godzinach się używa, tak jak ja pralkę czy, yy, czy zmywarkę. Po prostu włączam po dziesiątej wieczorem albo o trzynastej. To ja mam trzynasta do piętnastej i od dwudziestej drugiej chyba do szóstej, jakoś tak.
A.
Więc często było tak, że o dwudziestej drugiej włączałem pralkę, ona się prała pół godziny i później wrzucałem szybko do suszarki, już się do rana, już nie patrzyłem na nią, bo ona tam cztery godziny i brała nocną taryfę, bo to najwięcej prądu zżera, nie?
Mhm.
Pralkę, tą suszarkę zawsze włączam o dwudziestej drugiej.
A ekspres do kawy?
Nie, no już na takie rzeczy to nie patrzysz. Patrzysz tylko na takie sprzęty, które rzadko używasz.
<laughs> Myślałam, że też o dwudziestej drugiej sobie kawę.
No i na przykład u mnie odkurzacz nie ma znaczenia. Teraz też sobie myślę, że głupio, bo przecież jak jest taryfa, to ja powinienem to ładowanie takiej baterii do, do tego Dysona zostawiać na dwudziestą drugą.
No.
Niby nic, ale no też to jest oszczędność. To po co mam tą taryfę, jak ja skończy się, ja po prostu od razu podłączam. No błąd. Bo bateria jest naładowana w Dysonie, ja go używam. No ale jak się wyładuje, zmieniam na drugą. No to tą drugą nie muszę ładować od razu, a ja z automatu podłączam, bo zapomnę. No ale co zapomnę? dwudziestej drugiej nastawić przypomnienie, podłączyć baterię i tyle.
To dwie baterie są w takim odkurzaczu.
Nie, ja miałem po prostu taką promocję, więc dostałem za darmo za to, że go kupiłem.
No to bardzo fajne, kurczę, tak to co? Ile on od pół godziny odkurza?
Nie, dłużej. Znaczy, zależy jaki program, bo tam są trzy programy. Taki lightowy, średni i, i gruby.
A to chodzi o ssanie?
Tak. Bardzo rzadko ten gruby używam, tylko na jakichś takich e, dywanach, jak już naprawdę potrzeba. A tak to ja ten najmniejszy, to ja wtedy mogę całą chałupę oblecić, no bo to jest, wiesz, sto piętnaście metrów, no to byś nie dał rady tak na, na raz na tym normalnym, bo to szybko leci, wiesz, bo to jest siła, nie?
Spada mi mój kurban, muszę jakoś sobie go poprawić.
Co to też dla mnie jest taki była ta trochę, może nie scam, ale to też dobry interes zrobiła ta firma, tak sobie teraz pomyśl, bo Unia Europejska wycofała wszystkie te od-, odkurzacze z takie starszej daty, znaczy starszej, takie te, co miały dobry ciąg.
Dlaczego? No. No wiem, Zelmery stare.
Teraz nie ma dobrych ciągów, nie?
No bo nie, nie mogą mieć jakiejś tam mocy.
I tylko Zelmer na rynku to zaczął i sprzedawały się tylko Zelmery. No teraz weszły inne firmy, ale na podobnej bazie, tylko on jakoś pneumatycznie niby, nie?
Mhm.
No ale to to samo co tamte. Tamte, jak ojciec mi przywiózł taki stary odkurzacz jeszcze z moich lat młodych, to on ma ciąg po prostu jak nie wiem. A teraz te nowe to nic nie zrobisz.
Tam jeszcze, tam jeszcze było tak, że taki z drugiej strony był otwór i tam można było coś tym powietrzem, które wylatywało, nie?
No. Nas przyzwyczaili do tego, że lepiej jest, yy, wiesz, Kupić właśnie takiego Dysona czy coś, bo ten ma taki ciąg, a te nowe to już nie mają ciągu.
Pompować coś.
Sprytny chwyt. Sprytnie to zostało załatwione.
Kurczę, ile tych elektrośmieci. Daj spokój.
Przyszło mi, wiesz, że kawa już jest w pan kopeczkomacie, trzeba pójść.
Ale ja nie pójdę.
No nie, później pójdę.
Ale jak, jak dzisiaj zniosłeś tę kawę, której nienawidzisz, a musiałeś ją wypić?
Męczę się z nią właśnie.
Naprawdę jest taka okropna?
Nie jest to moja kawa, moja kawa jest najlepsza.
No dla mnie ta jest najlepsza.
Tyle ci powiem.
Jeśli chodzi o plujkę, plujkę, bo jeśli chodzi o kawę z ekspresu, chociaż my nie ten, nie używamy domu ekspresu, tylko używamy kawiarki, Bialetti, to tam najlepsza jest taka kawa Namaste.
No on właśnie, ty pijesz plujkę.
Taka indyjska i to jest firmy Dallmayr. Nie ma po prostu lepszej. Kupowaliśmy różne takie, śmakie, tyle jest tego wszystkiego.
No i przesadzone.
Matko, to już jest koniec z nim?
Jak to?
No już on jest przesadzony?
No tak, no bo nie mogę tych trzech, bo ten jest za malutki, te nie mają korzonków, są za blisko trzonu. Że nie mogę już ich ruszyć jeszcze w sensie. Zawsze pękną te, te rękawice i mi się dostanie pod paznokcie ta ziemia, cholera.
Ja cię, wiesz co, tak już o różnych pierdołach rozmawiamy. Możliwych od kilku dni.
Nie.
Tak mi przyszło do głowy, bo wczoraj oglądałam twoją, twoją twórczość filmową i, i pisemną. Pisałeś powieść, nagrywałeś filmy.
Powieść.
No chciałam spytać, kim ty właściwie chciałeś być? Czy ty myślałeś o jakiejś karierze artystycznej, czy kim ty chciałeś być? Jak byłeś młodszy, że tak powiem. Nie młody, tylko młodszy, bo młody jesteś nadal.
Mhm. Dobrze, że to zaznaczyłaś. Hmm. Właściwie to nie pamiętam. Wiem, że zatrzymałem się na etapie, kiedy chciałem być między innymi <laughs> kierowcą autobusu przegubowego.
To coś słyszałam, ale, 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 ale dlaczego cię to fascynowało?
Ale to byłem bardzo mały. Nie wiem, bo autobus był taki długi i ten przegubowy mnie zawsze fascynował. Że to nie był taki normalny, tylko jak skręcasz, to ta guma tak jakby mu pomaga skręcić i to zawsze mnie fascynowało. W moim mieście ich było bardzo mało kiedyś, dlatego jakby...
Tam były takie dziury kiedyś.
No.
Myślisz, że to trzeba było mieć specjalne uprawnienia na przegubowiec?
Nie, ale chyba się po prostu próby robi, tak? Bo masz prawo jazdy na autobus, ale musisz nim się nauczyć jeździć, bo się skręca w inny sposób. Trzeba się bardziej wychylić, żeby on skręcił. Bo jak skręcisz po prostu, no to to zaczepi o, o krawężnik.
Ty, ale teraz też są przegubowe autobusy?
Oczywiście, teraz nawet wchodzą w niektórych krajach podwójnie przegubowe.
Kurczę, wiesz, ja sobie nie mogę. Bo pamiętam, że coś takiego, że to był taki przegub, że...
Cała Warszawa jest w przegubowcach, no co ty?
Matka, ja po, ale po prostu to nie robi już wrażenia, bo kiedyś to ten przegub był taki, że tak jakby półkole takie nachodziło, nie?
I, i to się normalnie w środku, jak stałeś na tym i on...
No to to dalej tak jest.
Tak?
Oczywiście, to dawno nie jechałaś autobusem.
Dawno, ja tramwajami jeżdżę.
Mhm. To jest to samo.
Ty, no rzeczywiście, dawno nie jechałam autobusem. I tam były takie, normalnie takie przestrzenie, że widziałeś jezdnię pod spodem, były takie miejsca, teraz już chyba tego nie ma.
To nie, no to tak, to już nie ma, to jest wszystko zasłonięte, to wtedy to były te Ikarusy.
No.
To tam to wiesz, to jeszcze nie było w ogóle bezpieczeństwa.
Bo ja pamiętam taką akcję, ale to nie było w Warszawie, tylko ta, no, no, jakimś takim autobusem podjeżdżałam podmiejskim i wszedł kanar do autobusu. Ja stałam właśnie na tym przegubie. Jak zacząłem tego kanara, to tak, to chciałam sobie bilet przygotować, nie? Żeby już nie szukać.
Spadł ci tam tu dziurę.
Dokładnie.
Uwierzył ci?
Tak, bo ktoś to widział. Ja byłam w takiej rozmowie, ktoś widział, mówię, matka, ten bilet i on, on, on ten, on uwierzył i nie wiem, jak to się stało.
Śmierdzą mi ręce po tych rękawicach. Fu.
O jeny!
No, bo to są chyba nie nitrylowe, tylko jakieś.
Takim, o Jezu, takim kwasem, takim potem.
Takim smrodem. Nie, to, to nie z rąk.
Kwa, takim kwasem mrówkowym.
<laughs>
Coś okropnego.
No to tym kierowcą. Pamiętam, że chciałem też być e, treserem koni. W ogóle, z, wiesz, nie wiem, dzieciakiem byłem.
Ale gdzie w ogóle widziałeś konia i teraz... Może czytałeś coś?
Nie, po prostu wydawało mi się, że lubię konie, no, bo dzieciak byłem głupi, mały i wiesz.
Ale miałeś do czynienia, czy widziałeś tylko w telewizji?
Ja nawet nie siedziałem na koniu, znaczy siedziałem w cyrku na kucyku, ale nawet nie jeździłem, także nawet nie wiem, po prostu taka myśl głupia, bo konie, tak, bo fajnie, bo konie. Ale wiem, że jeszcze miałem później jakieś takie bardziej przyziemne, tak, zawód i nie pamiętam go. <clears throat> Nie wiem, kim jeszcze chciałem być. Później, później to już tak przed studiami.
Tak byłeś dorosły bardziej może. Znaczy młody taki właśnie, ale już.
Przed studiami chciałem być modelem. Nie na podstawie tego, że jestem jakiś piękny i tak dalej, tylko po prostu chciałem być modelem, bo mi się podobało to, co oni robią. Że sobie pozujesz, tam, nie wiem, ładnie się ubierzesz. Ale wtedy mi się wydawało, że foto...
Wtedy był jakiś top model?
Nie, nie, jeszcze nie. Ale mi się wydawało, że mówiłem o fotomodelingu, a nie na wybiegu.
O.
Później myślałem o tym na poważnie, zacząłem się interesować, jak właśnie widziałaś, mieliśmy takie ala sesje, bo koleżanka miała lustrzankę. Mówię, Boże, jakie to jest fajne, pozujesz i dostajesz za to pieniądze, nie? No ja tam byłem na chyba dwóch castingach, jeszcze tam ciotka mi chciała w Niemczech załatwić coś w Berlinie, ale moja mama się nie zgodziła i nie pojechałem. No bo to taki był w sumie luźny e-mail i nie wiadomo było, czy to jest naprawdę i czy tam się nic nie stanie. Weź jedź w wieku piętnastu lat, bo ci ktoś napisał do Berlina nagle, nie?
No to mogłaby z tobą pojechać.
No nie no, tam ciotka niby chciała, ale to tak się rzuciło, wiesz, no i to się rozmyło.
No szkoda, nie? Trochę szkoda, bo to zupełnie mogło odmienić wszystko.
Mm, no, gdzieś tam na internecie są jeszcze takie jakieś strony, że możesz, masz tam konto, ja też gdzieś tam jestem, nie pamiętam jak się nazywało. Nawet już się nie, nie zalogował, że tam masz swoje zdjęcia i niby cię ktoś może wypatrzeć i się odezwać, ale to, to takie ten...
Nikt się nie wypatrzył.
Nie, bo to było takie, wiesz, taka baza, no, baza ludzi. Tak jak Facebook, a, a te prawdziwe agencje jednak dbają o ten twój To twoje portfolio, żeby gdzieś tam cię wbić, nie?
O. Mhm.
Później myślałem na studiach przez chwilę, żeby być politykiem, ale to ze względu na to, że byłem na takim, a nie innym wydziale, na nauk politycznych.
Jak się zostaje politykiem?
No właśnie chyba tak naprawdę to musisz mieć kontakty.
Aha.
Jakąś tam wiedzę, gdzieś się później wkręcasz do jakiegoś, do jakiejś partii i jesteś tam jakiś e, niby stażysta, później tam niby pomagasz, jesteś zaangażowany, gdzieś tam później jesteś w jakimś sekretariacie czy coś, nie wiem, nie mam pojęcia. Najlepiej przez znajomości, tak?
Mm.
I później ci ktoś na jakieś stanowisko wrzuca, no ale to niesie za sobą też negatywne bardzo konsekwencje. To jest brudny temat. Zawsze ktoś wygrzebie ci jakieś rzeczy z przeszłości, zawsze będzie chciał, nawet jak ty jesteś na przykład tak jak w mojej sytuacji pogodzony sam ze sobą, tak? To ci kiedyś ktoś wygrzebie e, jakiś, nie wiem, nawet, nawet nieprawdziwy związek, czy jakieś zdjęcie, czy jakąś sytuację, albo nawet sam ten fakt użyje przeciwko tobie, a nie wszyscy w tym kraju, tak jak na całym świecie, więc no mm, przemyślałem to i stwierdziłem, że chyba to nie jest warte jakby mojego życia, bo to ja bym tego pożałował, a później z tego się już nie da wyjść.
Mhm.
Jesteś już znany i jak jesteś już raz znany, no to już się nie da nie być znanym. Kiedyś gdzieś ktoś cię na pewno rozpozna, tak? Chyba że jesteś za granicą, więc to mi przeszło. O aktorstwie myślałem chyba przez chwilę na studiach. Albo o dubbingu też myślałem. Mam taki głos w sumie, że mogę tam trochę poudawać.
Trochę pralkę słychać, nie? No ale trudno.
No, nie myślałem o tym. No ale to jest życie. To jest autentyczne życie, Beata.
No tak, to jest, to jest autentyczne życie.
Ty masz mokrą głowę, ja jestem spocony, mam smalec e, na głowie i pralka się e, pierze. No to jest, to jest samo życie. Także... Mm, no i nie wiem w sumie. A, no i ale tak później już na studiach, czy po studiach tak na poważnie, to takim moim prawdziwym, największym zawodowym marzeniem to było pracować w, w, we Frontexie.
No. I co to jest?
To jest unijna agencja do spraw ochrony granic, która, to jest jedyna agencja unijna, która ma siedzibę w Polsce, w Warszawie. Warsaw Spire.
Matko. No i co?
No bo ja, wiesz, no ze względu na, na studia i pisałem też pracę magisterską o ochronie granic zewnętrznych Unii i o kryzysie migracyjnym, po prostu mnie to bardzo interesowało i do dzisiaj interesuje. I chciałem pracować w tej agencji, no ale jest bardzo ciężko się dostać, bo to jest po prostu już taki high level, tam musisz mieć no, wiedzę i język, jeszcze wtedy nie znałem dobrze języka. Składałem, też podpiąłem się pod uniwersytet, chciałem, żeby ta agencja jakby była moim patronem pisania pracy, ale to był taki konkurs, no ja nie wygrałem tego konkursu, ktoś inny.
Mhm.
I, i tam były w ogóle jakieś wytyczne, żeby oni mogli w ogóle wziąć w tym udział i to było takie zawiłe. To jest bardzo taka unijna, ustrukturyzowana, tak, tak um, Boże, jak to powiedzieć, taka usystematyzowana struktura. Bardzo dużo tam jest takich zależności, więc nawet żeby oni wzięli udział w takim konkursie do jakiegoś chłopczyka jak ja, to było tam w ogóle jakieś wytyczne z kosmosu i w ogóle się to nie udało, że w ogóle oni się wycofali z tego ostatecznie.
Mhm.
Mm, więc siłą rzeczy nie mogłem tego wygrać, bo jakbyś wygrał, no to teoretycznie oni są jakby patronem, to by było też pod ich jakby, um, pod ich, jak to powiedzieć, pod ich skrzydłem. No i też, wiesz, mogliby sobie gdzieś to opublikować, że jakby się zaangażowali, a mogła być później podkładka pod to, że skoro brałem udział, to może spróbujmy yy, jakby z, z rekrutacją. Ja brałem, no jakby wiesz, no miałem takie, takie, takie pomysły, ale to nie wyszło, nie?
Mhm.
Więc to było moje największe marzenie zawodowe, no ale to wiesz, to, się, to naprawdę jest ciężko się dostać do takich unijnych struktur. No, a teraz jestem gdzie jestem. Teraz jestem, jestem.
Jesteś zadowolona ze swojej pracy zawodowej?
Pracuję w transporcie, jestem logistykiem w bardzo znanej firmie szwedzkiej. Bardzo ją prywatnie zawsze lubiłem, także jestem bardzo zadowolony z tego, gdzie jestem.
A ja y, chciałam być położną kiedyś bardzo. Gdy skończyłam. Nie wiem, czy jesteś zdziwiony?
Nie.
Nie.
Nie. Ale mogę udać, jak chcesz.
Pamię... <laughs> Pamiętam, że jak skończyłam szkołę pielęgniarską i tam były, znaczy właściwie w trakcie tej szkoły, i tam były praktyki na oddziale położniczym, to ja tak bardzo chciałam pomóc tym kobietom, bo te położne były takie suczaste, takie okropne. Chciałam właśnie taką być przyjazną osobą i żeby te, bo to jest coś strasznego, co no w tej chwili to już mówią, że nie, ale to było coś strasznego, co się działo na tych oddziałach położniczych, jak były traktowane kobiety jak, jak zwierzęta i to przez inne kobiety najczęściej, czyli przez te położne, które były przykre, które były bezwzględne i, i bezlitosne.
Bez empatii, nie?
No, coś strasznego. Pamiętam, jak no, na tych praktykach pierwszy raz zobaczyłam poród, to przysięgałam sobie, że nigdy, po prostu nigdy to nie, nie będzie moim przeżyciem. Bo to był poród z próżnociągiem i lekarz był ubrany normalnie tak jak w jakiś, nie wiem, do porodu krowy, można powiedzieć, miał gumowce, taki gumowy fartuch. Ta rodząca była tak sunięta na brzeg łóżka, był podłożony taki gumowy podkład, który do miski, nie? Na misce się kończył i tamtędy spływała krew. Także to wyglądało po prostu jak rzeźnia.
Mhm.
I jeden lekarz leżał jej na brzuchu, to już jest chyba zabronione w tej... Nie, tak? Chyba tak, wyciskanie. Wyciskał to dziecko. Drugi ciągnął za głowę tym próżnociągiem i stała taka salowa. Co to? A pralka się skończyła.
Pralka się... Mhm.
Stała taka salowa, która jakby ten... Bo to nie wiem, z taką pompką było ten próżnociąg jakby ładowała, nie? Żeby tam ta próżnia powstawała.
Jezu.
No i ta kobieta to w ogóle chyba była już nieprzytomna, wydaje mi się, bo ona, bo ona już chyba nie była w stanie krzyczeć nawet. No ale to dziecko się urodziło i, i chyba nawet to się dobrze... No, no nic się nie stało w każdym razie, mimo tego y, ucisku, to, który jest chyba... Właśnie nie wiem, czy ucisk jest zabroniony, czy wkładanie ręki i przekręcanie dziecka. Wiem, że coś jest już w tej chwili w ogóle zabronione.
Chyba obydwa.
Ja później też skończyłam oczywiście rodząc. Jak chodziłam w ciąży, to marzyłam o tym, żeby chodzić jak słoń, nie ze trzy, no nie wiem, dwa lata chyba chodzi słoń, żeby nigdy nie musieć rodzić. Ale też pamiętam, że ten, że yy, też yy, trochę wyciskano, nie? Ale trochę, na szczęście tylko, że tak yy, od góry jakby brzucha pchał ręką lekarz.
Mhm.
Mm. No nie no, w sumie pomógł niby, ale to, to było okropne. No i ja właśnie marzyłam, żeby być tą położną i taką, taką y, otworzyć taką, mm, znaczy otworzyć, pracować y, w jakiejś klinice i propagować takie bardzo empatyczne podejście do tych rodzących, żeby one się czuły bezpiecznie i zaopiekowane, żeby były. No ale potem to, nie wiem. Potem to było tak, że nawet nie pracowałam jako pielęgniarka i pracuję w zupełnie innym zawodzie, a w międzyczasie to y, marzenia miałam oczywiście artystyczne. Ja bardzo mm, chciałam napisać książkę, powieść kryminalną kiedyś. No i wiersze sobie piszę czasem, y, piszę, ale jakoś nie myślę, żeby je opublikować, ale chciałabym bardzo mm, mieć taki wolny zawód i być zupełnie niezależna od nikogo, nie? Co chyba nie jest w sumie możliwe bez y, żadnych takich znajomości, bez jakichś wtyczek, żeby, żeby ktoś się tam wypchnął, no bo nie wiem, nagle zaczynam pisać, idę sobie, wydaję, no i co, co dalej.
Mm.
Także myślę, że takie zawody artystyczne to jednak wiążą się z tym, że ktoś cię tam, no musisz mieć bardzo dużo szczęścia, po pierwsze i ktoś cię musi w to wszystko wkręcić, nie, żeby, żeby móc pracować, znaczy pracować, żeby móc się z tego utrzymywać. A jeszcze sobie przypomniałam, że jako dziecko to oczywiście marzyłam o tym, żeby być lekarzem, bo no mój, wszystkie lalki leczyłam, miałam jakieś słuchawki, miśki leczyłam, nie? No ale, ale potem to się skończyło tylko na tej szkole pielęgniarskiej, przy czym jeszcze na tym, że nigdy w życiu nie pracowałam w zawodzie medycznym, tylko właśnie pamięć moja tych, tych wszystkich sytuacji w szpitalu to, to tylko z okresu praktyk. Możliwe, że się zniechęciłam, bo tam jest po prostu dramatycznie, jest koszmarnie, jak personel podchodzi do pacjentów, jak do zwierząt, jak do, nie wiem, jak w ogóle od, do jakichś odczłowieczonych osób.
Mhm.
Ja nie, nie mogę sobie przypomnieć, czy ja trafiłam na jakąś taką, czy pielęgniarkę, czy lekarza z prawdziwego zdarzenia w tamtym czasie. Natomiast mąż Bronki trafił na lekarza z prawdziwego zdarzenia i gdy leżał w szpitalu, to też Były takie pielęgniarki naprawdę przyjazne i normalnie podchodzące do ludzi. To było w szpitalu ortopedycznym.
Mhm.
No tam też trzeba, no wiadomo, że ludzie nie zawsze się tam mogą ruszyć, trzeba dużo im pomagać, no a o dziwo jakoś tak było tam bardzo sympatycznie. Pamiętam, że gdy mąż Bronki za pierwszym razem leżał w szpitalu i odwiedziłam wraz z Bronką go, to były, a to było dawno, dawno temu, ja mówię o jego ostatnim pobycie, że już tak było po ludzku, ale bardzo, bardzo dawno temu, że była taka sytuacja, że na przykład człowiek nie mógł nawet, no, leżał po operacji biodra, nie mógł nawet wstać, przyniosła pielęgniarka, czy tam no, taka pani, która rozdaje obiad, nie, postawiła mu na szafce i po prostu zero pomocy, nie. On, ona tak jak przyniosła, tak później to zabrała. Także, także jeżeli nie było kogoś z rodziny akurat w tym czasie, żeby go nakarmić, no to po prostu nie dostawał jedzenia, po prostu nie zjadł, nie?
Rewelacja. To nie zjadł.
To przeważnie no, ktoś, kto był y, u, u innych osób, to, to jemu pomagał. Chociażby mu, wiesz, y, zagłówek podnieść, nie?
Jezu.
Żeby ten, żeby był w stanie sobie jedną ręką zupę czy coś zjeść. Także to, to było zniechęcające, no ale być może teraz w tych szpitalach jest trochę lepiej.
Nie wiem, czy jest lepiej. Ja też wiem, że to jest spowodowane na pewno ilością pielęgniarek. Że wiesz, że <clears throat> my teraz patrzymy jakby z tej strony, że no bo to jest jakby twoja przyjaciółka, tak? Więc nam jest słabo z tego, że jej mężowi nikt nie pomógł, ale takich mężów czy tam żon to jest cały oddział i chodzi o to, że jakby tak przy każdym się zatrzymać, a są trzy pielęgniarki. Ja to patrzę bardziej tak w sposób taki logiczny, nie? Nie, nie jest to po prostu możliwe.
Rozumiem, ale z kolei tak, rodzina sobie nie zdaje z tego sprawy, tak?
Tak, tak, rodzina sobie nie zdaje sprawy.
Rodzina sobie nie zdaje z tego sprawy, no to gdyby chociaż miała taką informację, możliwe, żeby, nie wiem, no kogoś może opłaciła, żeby nakarmić.
No. No ale domyślam się, że on jej o tym powiedział, tak? I stamtąd już było wiadomo.
Tak.
No, no bo jakby wiesz, no... Mogę sobie tylko wyobrazić, że jest obłożenie po prostu bardzo niskie personelu. Wystarczy, że jedna nie przyszła i jest dupa, nie? Czy tam zachorowała.
A dlaczego jest tak mało tych pielęgniarek? W ogóle chyba nikt już, ja nie wiem, czy ludzie jeszcze kończą szkołę.
Bo ten zawód jest niewdzięczny, niskopłatny, wiek pielęgniarek jest już bardzo wysoki i pojechały na zachód. Te, które mogły, które się nie bały, które znały język. To jest parszywy zawód, to jest babranie się w gównie, dosłownie. Lekarze są najważniejsi, lekarze mają, wiadomo, że oni też zasuwają w różnych miejscach, mogą sobie dorobić, a pielęgniarka, no, no podaj, przynieś, pozamiataj.